Zmiany klimatyczne powodują zmiany w gospodarce pasiecznej. Stoję przy ulu zbudowanym z drewna. Drewno pochodzi z sosny wejmutki, bardzo, bardzo miękkie i lekkie drewno. Jest to ul typu stoja-, stojak, czyli ul korpusowy. Ten ul, ścianka tego ula wynosi zaledwie trzydzieści dwa milimetry i w związku z panującymi zmianami klimatycznymi w zupełności taka grubość ścianki ula w zupełności wystarcza. Jak widzimy, ten ul składa się z dwóch korpusów. Korpus większy jest korpusem tak zwanym gniazdowym o dużej ramce. W tej chwili to jest ramka trzydzieści sześć na dwadzieścia sześć, korpus wielkopolski. I tutaj zmieści się rodzina pszczela, tutaj się ona rozwija. E, Tutaj też stosujemy różnego rodzaju specyfiki w celu, w celu walki z warrozą lub innymi chorobami, które atakują nasze pszczoły. W okresie, kiedy jest miód, na korpus stawiamy tak zwaną nadstawkę. Nadstawka ma już mniejszą ramkę, to powoduje, że nawet przy mniejszych pożytkach, a takie obecnie mamy, mając tę mniejszą ramkę, pszczoły zdążą ją zapełnić nektarem, spowodować, że miód ma nie więcej niż dwadzieścia procent wody, zasklepić i pszczelarz zawsze zdąży taki dojrzały miód odebrać. Kiedy leczymy, zabieramy nadstawkę i wtedy leczymy pszczoły. Mamy również dennicę, dennicę tak zwaną higieniczną, osiadkowaną, która pozwala nam na monitoring warozy i na lepsze utrzymanie czystości. Zimujemy tylko i wyłącznie na dennicy osiadkowanej, co powoduje, że matka pszczela wcześniej kończy czerwienie. Wylotek winien być na całe gniazdo. To jest ul drewniany, czyli taki, jakie bywały i kiedyś, ale mamy również ule coraz bardziej popularne, zbudowane ze styropianu, czyli z innego materiału, lub z poliuretanu. Zasada budowy jest taka sama, inny jest materiał. Natomiast zaletą tego ula jest to, że ul ten jest bardzo lekki. Praktycznie jedna osoba jest w stanie taki ul przenieść, czy wstawić na lawetę, czy zdjąć z lawety. Laweta używana jest również dlatego, że w okolicach pasieki brakuje pożytków i dobrze jest do wywieźć pszczoły w miejsce, gdzie tych pożytków, czyli kwitnących roślin, jest taka ilość, która satysfakcjonuje pszczelarza. Oprócz ula bardzo ważną rzeczą jest woda. Woda jest pszczołom oczywiście niezbędna i z tą wodą jest też bardzo różnie. W związku z niedoborem wody w przyrodzie, to te okre-, okresowo występujące kałuże na łąkach, stawy i tak dalej, inne zbiorniki wodne, wystarczały pszczołom. Przypominam, że pszczoła jest takim stworzeniem, które nie lubi wody prosto z kranu. Ona lubi wodę ciepłą i wodę z mikroelementami. Zawsze wybierze wodę gdzieś z kałuży, jeżeli ma taką możliwość. W chwili obecnej jest to coraz trudniejsze, dlatego ważne jest, żeby te, tym pszczołom podać wodę, albo podać ją przez wylotek, albo przez powałkę w jakimś naczyniu, albo zbudować, i to jest niezbędne, zbudować poidło dla pszczół na terenie e, pasieki. Szczególnie jest to ważne w okresie wiosennym, kiedy następuje dosyć mocny rozwój pszczoły, e, pszczół, rodziny pszczelej, natomiast tej wody w-, albo brakuje, albo pogo-, przy-, albo, e, a pogoda, atmosfera, temperatura nie pozwala na to, żeby pszczoły potem wodę wylatywały, a jeżeli wylecą, mogą zginąć ze względu na temperaturę niską. To poidło to jest po prostu jakieś naczynie z wodą. W tym naczyniu z wodą pływa kawałek drewna, styropianu obszyty materiałem. Materiał powinien być gładki, na przykład płótno, i nad tym koniecznie jest daszek z szyby.
Od kilkunastu lat w każdej rodzinie pszczelej występuje pasożyt, który się nazywa Varroa destructor, który powoduje to, że rodziny giną. Dlatego też jedną z takich najlepszych obecnie metod jest izolowanie matki w izolatorze chmary, która, który pozwala na to, że matka nie przestaje czerwienie i wtedy można zastosować jakieś skuteczne leczenie, bo tylko jeżeli w rodzinie nie ma czerwiu, wtedy można zastosować leczenie od warrozy. Dlatego też ja od już, będzie to już czwarty sezon, jak stosuję izolator chmary, czyli izoluję matkę w tym izolatorze, który pozwala na to, że jak najmniejsza jest ilość stosowana chemii w, tym, w rodzinie pszczelej. Z tego względu, że ja uważam, że w rodzinie pszczelej nie powinno być w ogóle stosowanej chemii, dlatego też niektórzy pszczelarze stosują kwasy, olejki, ewentualnie jakieś inne zioła, ale one nie są tak skuteczne jak odimienie, jedno odimienie całej rodziny powoduje to, że rodzina jest uwolniona od warrozy. Izolator chmary można stosować w każdym rodzaju ula. W zależności od tego, jaka jest konstrukcja ula, Zawieszamy izolator na beleczce w ten sposób, ewentualnie jak jest konstrukcja ula inna, to w ten sposób zawieszamy, tak żeby pszczoły cały czas mają kontakt z matką, natomiast nie zakładają mateczników innych, ratunkowych czy innych, bo cały czas w rodzinie matka występuje, natomiast nie ma możliwości czerwienia. I po trzech tygodniach wtedy taką rodzinę odimiamy, ewentualnie stosujemy kwas szczawiowy, też takie leczenie stosowałem i też efekty były. Chodzi o to, żeby tą warrozę z, tego, z tej rodziny uwolnić, tą rodzinę od tej warrozy.
Kilkanaście lat temu wystarczyło poznać książkę pani Wandy Ostrowskiej Gospodarka pasieczna i to pszczelarzowi pozwalało prowadzić z sukcesem nawet pasiekę. Dzisiaj, żeby prowadzić pasiekę, to jest absolutnie niewystarczające. Trzeba przeczytać mnóstwo książek, trzeba bywać na wykładach, prenumerować czasopisma, bo tylko to pozwoli nam na prowadzenie naszej pasieki z sukcesem.